Jeżeli nie ma tego koenzymu, wtedy te nasze mięśnie są głodne i zaczynają nas po prostu boleć. Niestety wylewamy dziecko z kąpielą, ponieważ blokujemy działanie. Mamy również zaburzenie innych procesów metabolicznych. Nikt, a już szczególnie nikt z internetu, nawet lekarz, nie może rekomendować zmiany w lekach przepisywanych na receptę.
Partnerem programu jest marka Biowen. Suplementy pod kontrolą.
Leki z grupy statyn, tak jak wszystkie leki na dobrą sprawę, mają działania niepożądane, dosyć dokuczliwe. Bardzo wiele osób pisze do mnie, że ma dokuczliwe bóle mięśni, szczególnie nóg. Druga sprawa, z jaką piszecie do mnie Państwo, jeżeli chodzi o leki z grupy statyn, to nawet prosicie mnie Państwo, żebym Wam odpowiedziała na pytanie, czy można samodzielnie odstawić leki z grupy statyn i w jaki sposób to zrobić. Ja zacznę odpowiedzią na pytanie drugie, czy można samodzielnie odstawić leki z grupy statyn i w jaki sposób to zrobić. Otóż leki z grupy statyn są lekami przepisywanymi na receptę. Takie leki może zaordynować Państwu wyłącznie lekarz. Lekarz ordynuje te leki na podstawie obrazu pacjenta i wyników tak zwanego lipidogramu, dlatego że leki z grupy statyn mają służyć obniżeniu poziomu cholesterolu. Nikomu poza lekarzem nie można rekomendować Państwu odstawienia czy zmiany dawki leków przepisywanych na receptę. I tutaj na ten temat poświęcę też chwilę, bo to jest bardzo, bardzo istotne. Jest kilka aspektów i odpowiedzi na pytanie dlaczego. Dlatego, że po to są leki przepisywane na receptę, żeby nikt poza lekarzem nie mógł ich Państwu przepisać ani odstawić. Niektóre leki mogą być regulowane wyłącznie przez tego samego lekarza, który je przepisał. Także nikt, a już szczególnie nikt z internetu, nawet lekarz, nie może rekomendować zmiany w lekach przepisywanych na receptę. Także na pewno ja nie mogę Państwu zarekomendować odstawiania jakichkolwiek leków przepisywanych na receptę, czy to są statyny, czy nie statyny. Także ja Państwu na pewno takiej porady nie udzielę, dlatego że jest to zakazane przez prawo. Zatem ja mogę odnieść się tylko do tego, z czego wynikają przykre działania przy przyjmowaniu takich leków jak statyny i jak można sobie ulżyć w odczuwaniu tych działań niepożądanych.
Zacznijmy od tego, z czego wynikają działania niepożądane akurat tej grupy leków, jakimi są statyny. Działania niepożądane mają prawo wystąpić i są podawane w ulotkach informacyjnych dla pacjenta, właściwie w przypadku każdego leku. Zrobię dla Państwa specjalny odcinek na temat działań niepożądanych opisywanych w ulotkach załączanych do opakowania każdego leku, z czego one wynikają, skąd się biorą, jak bardzo się nimi denerwować, przejmować, bo one są czasami bardzo rozległe i też wypisywane w częstości występowania. Zrobię o tym osobny odcinek. Dzisiaj natomiast przechodzimy do statyn. Statyny są to leki, które mają obniżać poziom cholesterolu. Ja tylko przypomnę, że nie mamy kilku rodzajów cholesterolu, bo często mówi się o cholesterolu LDL i cholesterolu HDL. Otóż cholesterol w naszym organizmie jest tylko jeden, a frakcje cholesterolu HDL i LDL są to białka będące nośnikami cholesterolu z wątroby do krwioobiegu i z krwioobiegu z powrotem do wątroby. Takie taksówki, które nam dostarczają to z wątroby do krwioobiegu, to jest cholesterol, żebym dobrze powiedziała, LDL, a które zabierają z powrotem, to są frakcje i nośniki HDL, które na swoim grzbiecie wiozą jedne w jedną stronę, drugie w drugą, bo cholesterol jest produkowany w 80% w wątrobie, a tylko w 20% pochodzi z diety. No i temu cholesterolowi przypisano na skutek badań podobno bardzo duże znaczenie w chorobie zwanej miażdżycą, która ma prowadzić do zawałów, udarów, czyli zatykać naczynia krwionośne, no tak w skrócie. No i dlatego uznano, że obniżenie poziomu cholesterolu uchroni nas przed zawałami, udarami, gdyż zmniejszy tę miażdżycę naczyń krwionośnych. No i na lewo i prawo te statyny są przepisywane, żeby tego cholesterolu było jak najmniej. No i tak jest. Ja mówię, jakie jest aktualne status quo powodu obniżania poziomu cholesterolu i używania do tego leków zwanych statynami. No ale te statyny obniżają cholesterol i robią swoją robotę, ale przy okazji dotykają nas silnymi działaniami niepożądanymi, a najbardziej przykre to bóle mięśni, szczególnie nóg. Tam jest jeszcze cała lista innych działań niepożądanych, ale najbardziej przykre to są bóle mięśni kończyn dolnych, które biorą się z następujących przyczyn. Po pierwsze, produkcja cholesterolu odbywa się w wątrobie i to jakby na tym samym szlaku metabolicznym, na którym powstaje bardzo istotny czynnik niezbędny do naszego funkcjonowania, czynnik, który jest konieczny do tak zwanego cyklu energetycznego w mitochondriach. To jest produkcji koenzymu Q10. Koenzym Q10 trafiać powinien do mitochondriów, żeby zasilać nasze komórki w energię. No bardzo wysoko konsumpcyjnym, czyli jakby potrzebującym bardzo dużo energii fragmentem naszego organizmu są mięśnie, komórki mięśniowe, one pracują cały czas i ten koenzym Q10 jest potrzebny naszym mięśniom. Jeżeli nie ma tego koenzymu Q10, wtedy te nasze mięśnie są głodne i zaczynają nas po prostu boleć. Ja mówię Państwu w sposób bardzo taki obrazowy i skrócony. Oczywiście mechanizmy biochemiczne tam są bardzo silne, to jest bardzo skomplikowane, to jest cykl Krebsa. No i jeśli nie ma wystarczającej ilości koenzymu Q10, mięśnie po prostu nie dostają swojej porcji energii i zaczynają nas boleć. Do tego jest również potrzebny zestaw witamin B, witamina B6 przede wszystkim. Jeżeli ten koenzym Q10 nie trafia do mięśni, zaczynamy odczuwać silne bóle nóg. Również do naszego prawidłowego funkcjonowania komórek mięśniowych potrzebna jest nam zestaw witamin B, między innymi witamina B6, która to również, kiedy przyjmujemy statyny, jest w niedoborze i również mamy kolejne działanie niepożądane grupy statyn. No i w ogóle cała nasza wątroba jest dosyć osłabiona na skutek działania leków z grupy statyn, dlatego że jeżeli my mamy zablokowany szlak produkcji cholesterolu, który jest istotny dla działania bardzo wielu procesów metabolicznych, tak naprawdę cały nasz organizm jest osłabiony. I mamy sytuację trochę jak przy antybiotykach. I to jest sytuacja, która nie jest jakaś bardzo dziwna, że bierzemy leki wspomagające czy też osłabiające działania niepożądane leku zasadniczego. Najbardziej znamiennym przykładem są antybiotyki, gdzie nikt już się nie dziwi, że my do antybiotyku bierzemy probiotyki lub probiotyki i prebiotyki. No i podobną sytuację mamy ze statynami. Zasadniczym działaniem statyn jest obniżenie cholesterolu. Taką mają odegrać rolę. Słusznie, niesłusznie. Zostawmy ten temat, bo zaraz się pojawią komentarze, czy to ma sens, czy nie ma sensu. Zostawmy ten temat, to jest osobna, kompletnie Dyskusja, ale zasadniczym działaniem statyn ma być obniżenie poziomu cholesterolu. Niestety wylewamy dziecko z kąpielą, ponieważ blokujemy działanie koenzymu Q10. Mamy również zaburzenie innych procesów metabolicznych poprzez niedobór witaminy B6 na skutek działania statyn i osłabienie pracy wątroby. W związku z tym odczuwamy silne działanie niepożądane statyn, czyli bóle w obrębie kończyn dolnych, ale też inne działania niepożądane statyn, które Państwo sobie wszystkie możecie przeczytać w ulotce dołączonej do opakowania każdego leku z grupy statyn. I tutaj marka Biowen postąpiła identycznie jak w przypadku antybiotyków, czyli wyprodukowała zestaw przynoszący Państwu ulgę i poprawiający stan pacjenta biorącego statyny. Czyli mamy zestaw Statin Protect. Mamy trzy preparaty, które zmniejszą dolegliwości wynikające z działań niepożądanych statyn, na skutek których odczuwacie Państwo złe samopoczucie, a głównie bóle w obrębie mięśni, szczególnie kończyn dolnych. Zestaw Statin Protect zawiera koenzym Q10, który dostarczy energii komórkom mięśniowym, a dokładnie mitochondriom znajdującym się w każdej komórce mięśniowej. Dostarczy zestawu witamin, których również brakuje podczas kuracji statynami i wzmocni wątrobę osłabioną przyjmowaniem długotrwałym statyn. Zestaw jest oczywiście na stronie www.biowen.eu i na tym geście zakończyłabym dzisiejsze nasze spotkanie.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver TV. Subskrybuj kanał Silver TV, aby być z nami na bieżąco.